Yo, cześć siemaneczko, ja jestem Elvisoo, witam was, moi drodzy, bardzo gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale CraftMC i w tym odcinku, moi drodzy, czas najwyższy, aby w końcu jeszcze bardziej rozwinąć naszą piękną oraz ekskluzywną wyspę, w której powstaje nasze nowe, piękne, no i eleganckie miasto z takimi właśnie już pięknymi widokami. Uznałem sobie, kurde, na mojej pierwszej serii postawiłem na samym centralnie środku naszej wyspy wielki pomnik Wojana, więc tak sobie uznałem, kurde, tylko że właśnie jakoś tutaj właśnie jakieś nowości, ogarniemy sobie pomnik jakiegoś innego youtubera, jakiś właśnie, nie wiem, jakiś lucz, jakiś pipek, czy coś w tym stylu, ale no zauważyłem też, że właśnie na samym środku naszej wyspy, powiem tak, te bambusy są mega pomocne, ale zajmują nam zbyt sporo miejsca, jakby serio, one powinny być jakimś, może gdzieś bardziej tutaj być jakoś, nie wiem, gdzieś z boku, no bo serio po prostu tutaj w tym miejscu, one nam jakby tutaj za bardzo szpecą, jakby są tej serii, myślę, że tutaj to potrzebne, ale no gościu, no jakby nie na samym środku, bo tutaj po prostu nie ma miejsca na jakieś tutaj ważne budowle, więc tej serii też w tym momencie sobie tutaj właśnie jakoś wszystko tutaj wyautujemy, żeby tutaj właśnie tutaj nie było w tym miejscu. I teraz tak, powiedzcie mi teraz, moi drodzy, ile kosztuje, żeby kupić sobie serio całe EQ, ale to serio absolutnie całe EQ niebieskiej terakoty, ponieważ w tym momencie, moi drodzy, mam taki serio mocny, no teraz tak, czy właśnie tutaj robić z wełny to, czy robić to z cementu, nie mam zielonego pojęcia. Ej, serio nie wiem, co robić, więc na moje oko, moi drodzy, jakby to chyba jest pod to najlepsze, ponieważ w tym odcinku, moi drodzy, budujemy sobie olbrzymi pomnik Luczka, więc tak, żeby tutaj po prostu było na naszej wyspie jakoś jasno, fajnie, żeby to były jakieś takie budynki, znaczy może nie budynki, ale bardziej budowle, chyba że zamieszkam w środku pomnika. Ej, Steel, pomysł jest spoko, tylko powiedzcie mi, moi drodzy, tak szczerze, ja teraz tak postawię absolutnie całkowicie na oko, bez żadnych tutaj właśnie wymiarów, bez żadnych takich informacji, jak to powinno wyglądać, po prostu buduję ze swojej pamięci, jak tego skina kojarzę, więc teraz zobaczmy, moi drodzy, jak dobrze znam polskich youtuberów, bo na moje, no to może wyjść albo dobrze, bo jestem dość ogarnięty w budowaniu, albo tragicznie, jakby są opcje dwie, skłaniamy się, że to będzie coś pół na pół, więc na moje, moi mili, teraz w tym momencie damy sobie w tym miejscu właśnie nogi, więc teraz tak, nogi, zaczniemy sobie, wiecie, to trochę właśnie tutaj powinno być w ogóle na czwórkę, mi się wydaje. Ale to mi się właściwie tylko wydaje, więc nie mam <laughs> zielonego pojęcia. No myślę, że nam bardzo, ale to bardzo nie wiecie, więc teraz tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, więc tyle powinno, moi drodzy, no bo tutaj myślę, że nam wystarczyć, więc teraz budujemy sobie nogi, więc chyba że damy sobie też jakiś jeszcze mały detal taki niżej, jak jakieś właśnie tej łapy, nie mam pojęcia, ale wiecie co, tylko właśnie jakoś ogarniemy może jakoś tutaj lekko później, więc teraz tak, czekajcie sekundkę, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, tyle powinno być na nogi, myślę, że git, jakby to jest sobie zaraz jakoś tutaj polecimy z brzuchem, jakby to jest o tyle spoko, że jakby cały skin jest jednolity, więc tutaj nie ma jakiegoś tutaj kombinowania, więc tutaj głównie jest tutaj to istotne, aby nie przekombinować z długością nóg, z szerokością brzucha, z wielkością bicepsów oraz tą głową, żeby była taka dość proporcjonalna, więc szczerze, moi drodzy, to jest dla mnie spore wyzwanie, bo ja już nie gram tak w Minecrafta, wiecie, zawodowo, jak kiedyś, jak byłem kiedyś te właśnie taki budowle dobry, jakby no aktualnie, moi drodzy, to moje umiejętności, <clears throat> no to nie ukrywajmy, jest absolutne dno dna, jakby to jest gorzej niż źle, więc teraz, żeby zrobić takie bary, to wiecie co? Tutaj, żeby właśnie ogarnąć sobie brzuch, polecimy chyba sobie tylko na, czekajcie, na dwie kratki, tutaj myślę, że musimy sobie nawet tutaj wbić jakoś, jeżeli chodzi o szerokość. Tak, wiecie co? Ej, już wiem, bo teraz tak, czekajcie, musimy sobie zrobić ręce na pewno po tej wysokości tutaj, właśnie na dwie kratki od brzucha. A to będzie brzuch, więc chyba już mam pomysł, jak to zrobić, moi drodzy, więc szczerze, <clears throat> o to zacznijmy, że jakiś tutaj chociaż jest progres, więc naprawdę nie ma tragedii, więc teraz wait, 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 bo tu widzę, że jakiś mały błąd. To powinno być o kratkę niżej, chyba już się pogubiłem na samym <laughs> starcie budowania. To jest jakiś hit, więc okej, to jest o jedną kratkę niżej, więc to jest dobrze, okej, czyli to teraz sobie jakoś ogarniemy to na dwa razy tylko w kierunku, żeby to było właśnie tutaj wysunięte i tyle powinno, moi drodzy, być już git, więc mamy to już właściwie tutaj z głowy o tyle, więc cóż, mamy tutaj właśnie kształt już taki rąk, więc o tyle fajnie, czekajcie, raz, dwa, <clears throat> tu jest znowu coś, okej, raz, dwa, okej, czyli jest git, damy też sobie tylko tutaj w tym miejscu te klocki, jest symetrycznie, okej, więc może nie widać, <clears throat> ale to będą ręce, moi drodzy, więc polecimy <laughs> teraz sobie do góry, ogarniemy sobie tutaj całą właśnie tutaj figurę Luczka, ale naprawdę <clears throat> coś czuję, że mój pomysł, mimo tego, że jest ambitny i fajny, żeby tutaj właśnie jakiś robić pomnik youtuberów, no to nie mam do tego zdolności, jakby sorry, moi drodzy, ale naprawdę coś czuję, że te nogi będą trochę za krótkie, więc możemy ten pomnik sobie po prostu zrobić lekko niższy. Musimy jakoś tutaj mogli w ogóle zrobić twarz, jakby taki pyszczek bardziej, więc kurde, to mniej więcej chyba wiem, jak powinno wyglądać, ale naprawdę, jeżeli chodzi o samego skina, to będzie jakiś dramat, widzowie, to będzie absolutna tragedia. Dobra, więc <clears throat> może być jakiś tutaj właśnie powiedział, że lekko niższy, więc ogarniamy sobie tutaj właśnie go jeden poziom wyżej, żeby to jakkolwiek wyglądało, widzowie. Dobra, okej, czekajcie. I teraz w tym miejscu sobie tutaj kończymy ręce oraz stały garb. I teraz powiedzcie mi, ja zaraz w ogóle to obejrzę zaraz na samym końcu, jak to już tutaj skończę. Mam już pomysł na twarz, ale nie mam zielonego pojęcia, jakby ją tutaj w ogóle wysunąć. Jakby na pewno tutaj nie powinno być na wysokości rąk, ręce powinny być tutaj na równi, więc to akurat tutaj myślę, że nam wyszło. <clears throat> Więc teraz tak, polecimy sobie tutaj, myślę, że właśnie sobie wysuniemy tak dwie kratki do przodu, żeby ten tak tutaj skin był taki, bym powiedział, że jakkolwiek proporcjonalny, bo na obecną chwilę <clears throat> no to nam wychodzi trochę gorzej niż tragicznie. Jakby głowa w Minecrafcie trochę bardziej wysunięta jednak do przodu, więc tutaj myślę, że to akurat powinno być o tyle gitara, że polecimy sobie tak na tym kształcie z tą głową. Naprawdę, ja nie mam pojęcia, jak to wyjdzie, ale ona musi być tutaj w ogóle w kwadracie, więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, więc okej, właśnie to jest tutaj bardzo istotne, więc ogarniemy też jakieś zaraz tej uszy oraz tą twarz, więc w ogóle wait, więc teraz coś, może coś wpiszmy sklep i teraz tak, bloki. <clears throat> No moje wełna, wiecie co, moi drodzy, co jak co, ale wełna to jest najlepszy item jakiejkolwiek budowy twarzy. Jakby nie ma lepszego itemu niż wełna, więc teraz sobie właśnie ją kupmy. Chyba że na mnie wyjdzie kształt i <laughs> walnę zaraz jakąś taką gafę, że mi będzie głupio, nie mam pojęcia już naprawdę. Dobra. Mamy też to jeszcze, więc to byłoby wszystko. Dobra, więc na samym starcie, widzowie, czekajcie, czekajcie, żeby było tutaj symetrycznie. Damy też sobie tutaj właśnie taki tutaj kształt, żeby tutaj była jasność, jak ta twarz powinna wyglądać. Dobra. I teraz czekajcie, czekajcie. Zaczniemy sobie może tutaj od oczu, <clears throat> żeby one też tutaj były dość... O nie!
O nie, już widzę mój pierwszy błąd, że ten skin nie jest na oczy idealnie stworzony, więc oczy będą musiały być na krawędzi równo, więc to może przez to źle wyglądać, ale spokojnie, to jeszcze nie jest największa tragedia, jakby to jeszcze może wyglądać mimo to jakkolwiek dobrze, więc trzymajcie kciuki, moi drodzy, żeby nie było tragicznie. I też sobie tutaj zerknę na mój pogląd, który sobie uszykowałem trochę wcześniej. No okej, uszy widzę jak ma, oczy widzę jak ma, więc ogarniemy mu tylko tutaj jeszcze tak tutaj taki tutaj właśnie tutaj kształt. Dobra. Ej, jakkolwiek <laughs> powiedzcie, że to tak będzie wyglądało. Proszę się, nie chcę skompromitować po raz kolejny na filmie. Jakby już mam zbyt dużo filmów, na których coś buduję i mi to absolutnie nie wychodzi. Chciałem chociaż jedną rzecz zbudować, jakby powiem tak szczerze. Chciałem zrobić sobie tutaj innego youtubera właśnie, ale miałem takie nie no, to jest takie banalne, że ja tego luczka to zrobię w sekundę bez problemów, chociaż będę miał jakiś tutaj popis przed widzami, że chociaż umiem jeszcze budować, co nie? A tutaj <laughs> wyszło na odwrót. Ja nie mogę, można czekać, jakoś tutaj uszy rotuję, jakby czekajcie sekundę. <clears throat> Dajcie mi tutaj chwilę. Ja byłem, moi drodzy, ja nawet raz w swoim życiu pokonałem mistrza świata na Hypixelu na Build Battle, naprawdę, raz go nawet pokonałem, a obecnie, no spójrzcie, co się ze mną dzieje, no spójrzcie na to, przecież to jest jakaś kompromitacja absolutna. Ja nie wiem, co się dzieje w ogóle. Dobra, więc teraz, moi drodzy, włączamy flya i patrzymy na efekt finalny. Dobra. <clears throat> O, ho, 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 ho! Nie! Nie! Co ja zrobiłem? Ja się chciałem popisać przed widzami i mi absolutnie nie wyszło. To nawet nie wygląda jak skin w Minecrafcie. Chyba że jakoś jeszcze tutaj, nie wiem, dorobię tutaj łapy w tym skin, bo to jest jakiś właśnie tutaj skin takiego ala pieska, więc to powinno może jakoś tutaj chociaż o tyle lepiej wyglądać. Nie, to nic nie dało, widzowie. <clears throat> To nic nie dało absolutnie. To w ogóle nie pomogło. Nawet to nie pomaga, więc powiem teraz tyle. Nie śmiejcie się ze mnie w komentarzach, po prostu odpuśćcie mi. Każdy po mojej drodze robi błędy, więc cóż, dziękuję bardzo. Ja byłem Elvisoo, to raczej był Luczek, więc cóż, <laughs> nie było tematu, widzowie. Dobra, widzimy się na jakimś tutaj kolejnym odcinku, na którym sobie po prostu postawię jakiś domek, więc dziękuwa, eluwa oraz największe, przeogromne i przesmutaśne ją, eluwa!